Dzień dobry, zaczynamy dział czwarty. Dział czwarty, który nosi tytuł Od absolutyzmu do republiki. Będziemy poznawać charakterystyczne rządy dla siedemnasto-osiemnastowiecznej Europy. Naszym tematem dzisiaj jest monarchia absolutna we Francji. Jest to temat ze sto dwudziestej drugiej strony. I co musimy się dowiedzieć? Jakimi metodami wzmocniono władzę królewską we Francji? Na czym polega w ogóle monarchia absolutna? Jakie były też pozytywne, ale również negatywne skutki wprowadzenia takiej monarchii. Zaczynamy od początku, czyli jakimi metodami wprowadzono wzmacnianie władzy monarszej. Pod koniec szesnastego wieku królem Francji był władca z dynastii Bourbonów Henryk czwarty. I to był władca, który w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podpisał bardzo ważny dokument. Ten dokument to Edykt Nantejski. Jest to dokument, który dawał równouprawnienie. W związku z tym ten dokument kończył we Francji wojny na tle religijnym. Przede wszystkim kończył te wojny domowe. Jest taka zasada w historii, że każda wojna, musicie pamiętać, są to wydatki, są to czasami zbędne koszta. Ten król postanowił ograniczyć te wydatki, przeznaczyć pieniążki po prostu na coś innego. Rzeczywiście, wydaje edykt nantejski, kończy wojny religijne we Francji, a pieniądze przeznacza na rozwój gospodarki. Przyznaje też y, tym innowiercom, czyli hugenotom, y, prawo do wolności, prawo do własnych sądów, do wojska, do twierdzy. Więc ci hugenoci, którzy najczęściej są ludźmi wykształconymi, są dobrymi rzemieślnikami, są handlowcami, zostają na terenie Francji i roz-, rozpoczyna się rozwój gospodarczy. Tak dobrze idzie Henrykowi czwartemu, że w pewnym momencie rezygnuje też z takiego doradztwa, które stanowiło Stany Generalne. Stany Generalne, czyli zgromadzenie, które było odpowiedzialne za doradzanie królowi. Król z tego rezygnuje, przejmuje sam władzę. Henryk czwarty umiera i władzę po nim przejmuje jego syn Ludwik trzynasty. Ludwik trzynasty wybiera sobie takiego pierwszego ministra, osobę, która będzie mu pomagała rządzić. Jest to kardynał Richelieu. Bardzo słynna postać, ona może Wam się gdzieś pojawić, na przykład w filmie o, o muszkieterach. Możecie spotkać właśnie kardynała Richelieu. I kardynał Richelieu prowadził w imieniu władcy, w imieniu Ludwika, taką politykę, której na celu było właśnie wzmacnianie władzy królewskiej. Mówi się, że to właśnie kardynał Richelieu tak naprawdę stoi za stworzeniem monarchii absolutnej. Kardynał przekazał po prostu w ręce królewskich urzędników uprawnienia arystokracji, szlachty, Między innymi w zakresie ściągania podatków czy w zakresie sądownictwa. Odsuwał też od króla jakieś zbędne problemy, dyskusje. Uważał, że król ma zająć się zarządzaniem państwem, a on kierownictwem. I on rzeczywiście kierował tym państwem. Ludwik trzynasty umiera, zostawiając swojego syna Ludwika czternastego. I jak Henryk czwarty i Ludwik trzynasty umacniają swoją władzę monarszą, tak tego władcę Ludwika czternastego uważa się już za monarchę absolutnego. Ale po kolei. Chłopak ma pięć lat, kiedy jego ojciec umiera. Nie jest możliwe, żeby pięcioletnie dziecko samodzielnie i świadomie sprawowało władzę. Co prawda zostaje królem w wieku pięciu lat, jednak rządzi przy pomocy znowuż pierwszego ministra. Przez rok czasu jest to jeszcze kardynał Richelieu, który jeszcze żyje. Następnie jako doradcę wybiera kardynała Juliusza Mazarin. On kontynuuje politykę swojego poprzednika, czyli nadal wzmacnia władzę królewską. Kiedy Ludwik czternasty ma dwadzieścia trzy lata, Mazarin umiera i Ludwik podejmuje już taką odpowiedzialną, świadomą decyzję, że od tego momentu będzie rządził sam, a jeżeli ktoś mu chce pomóc, to tylko wtedy, kiedy on o to poprosi. Rozpoczynają się rządy monarchii absolutnej. To król Ludwik czternasty zaczął ustanawiać i wprowadzać w życie prawo. Oczywiście sam temu prawu nie podlegał. Cała ludność musiała wykonywać królewskie rozkazy, nad czym czuwali liczni urzędnicy. Bardzo chętnie takich urzędników brał z niższych warstw społecznych, opłacał tych urzędników. No jeżeli któryś na przykład nie wykonywał jego poleceń, był zwalniany, czyli tracił w tym momencie zarobek, więc urzędnicy wykonywali polecenia królewskie. Sam Ludwik ogłosił się najwyższym sędzią, najwyższym władcą i też naczelnym wodzem wojska. Zaczął mówić o sobie: państwo to ja, czyli wszystko, co w tym państwie się dzieje, to jest moja decyzja, moja zasługa. Często też określano go królem słońce, czyli wszystko tak jak w układzie tam na górze, wszystko się kręci wokół słońca, tak samo wszystko miało się kręcić wokół Ludwika czternastego. Żeby podkreślić swoją potęgę, swoją niezależność, rozpoczyna budowę Pałacu Królewskiego, najsłynniejszego dzisiaj, siedziby właśnie królów francuskich, pałacu w Wersalu pod Paryżem. Pałac typowo barokowy, pełen przepychu. Mówi się o tym, że cała obsługa pałacu to dziesięć tysięcy osób. Tu z ciekawostek Wam mogę powiedzieć, że pałac liczył dwieście dwadzieścia sześć pokoi, bogato zdobionych złotem, z prawdziwymi kryształowymi lustrami, ze świecznikami, które oświetlały, chociaż było ich bardzo mało, ale to jest już inna historia na temat pałacu w Wersalu. W czasie Ludwika czternastego państwo prowadziło bardzo dobrą politykę gospodarczą. Zawdzięczało to swojemu ministrowi gospodarczemu, był to Jean-Baptiste Colbert, który ożywił francuską gospodarkę, ożywił handel poprzez kilka reform. Pierwszą reformą było na przykład to, że zniesiono cła wewnętrzne, czyli pomiędzy prowincjami francuskimi zaczęto bardzo swobodnie handlować, nie ponosząc żadnych kosztów. Kolejną rzeczą było to, że sprowadzał zagranicznych rzemieślników, tworzył huty, manufaktury, zaczynał rozwijać wewnętrznie państwo. Jednocześnie bardzo minister chciał ograniczyć import, czyli nie chciał, żeby Francuzi sprowadzali rzeczy z zagranicy, wolał, żeby te rzeczy zostały wyprodukowane we Francji, a ich nadwyżka została wywieziona, czyli zmniejszył import, zwiększył eksport, co przyniosło oczywiście bardzo duże zyski, tym bardziej, że zaczynała być w Europie moda na wszystko, co francuskie, na francuskie towary. Colbert był też twórcą floty francuskiej, to właśnie za czasów Ludwika czternastego Wybudowano mm, całą flotę, Francja stała się potęgą na morzach. Dodatkowo armia była doskonale uzbrojona, liczyła dwieście pięćdziesiąt tysięcy zawodowych żołnierzy. Francja prowadziła podboje, prowadziła jednak wojny, czyli gdzieś te pieniążki też uciekały na te wojny, ale to były wojny, które toczyły się na wschodzie i na północy granicy francuskiej, ale przez to, że była to dosyć silna armia, że miała flotę, że miała tak świetną gospodarkę, zaczęto mówić, że czasy Ludwika czternastego i Francja Ludwika czternastego to najsilniejsze państwo w Europie. Państwo też to rozwijało się pod względem kulturowym, ponieważ sam król był bardzo hojnym mecenasem sztuki. Wtedy działał na przykład Molière, który napisał Skąpca czy, czy Świętoszka. Krytykował w tych utworach władzę, skąpstwo, obłudę. Ale Francja też stanęła na takim świeczniku dla państw europejskich. Wszyscy chcieli się ubierać w stylu francuskim, nosić peruki francuskie, mówić w języku francuskim. Ten język francuski, moi drodzy, zaczął wchodzić jako język międzynarodowy, wypychając w tym momencie łacinę. Dodatkowo ten język francuski wchodzi w dyplomację, czyli dobrze jest znać ten język i rozmawiać na forum międzynarodowym właśnie w takim języku. Były też minusy, bo to wszystko, co powiedzieliśmy, to widzimy potężne plusy tej monarchii absolutnej, ale mamy też wskazać, jakie są minusy monarchii absolutnej stworzonej <clears throat> za czasów Ludwika czternastego. Pierwszy minus, potężny, to było to, że Ludwik czternasty w pewnym momencie unieważnił edykt nantejski.
Czyli zniósł tolerancję religijną, przez to około dwieście tysięcy hugenotów, czyli tych wyznawców poreformacyjnych, opuszcza Francję, a wśród tych ludzi są wykwalifikowani rzemieślnicy, są kupcy, którzy bardzo mają duży wpływ na gospodarkę. I to jest potężny minus, brak tolerancji religijnej za czasów Ludwika czternastego. Drugim minusem było to, że bardzo dużo pieniędzy szło na wojsko i bardzo dużo pieniędzy szło na Wersal. Wersal to był pałac pełen przepychu. Tam naprawdę złoto ociekało ze ścian. Król bardzo dużo inwestował, chciał mieć taką piękną swoją siedzibę, natomiast za czasów Ludwika czternastego nie było to jeszcze aż tak zauważalne. Dopiero po śmierci Ludwika czternastego okazało się, że Wersal zaczął rujnować gospodarkę francuską. Po śmierci Ludwika czternastego okazało się, że skarbiec francuski jest praktycznie pusty, że potężne państwo, które miało bardzo dobry handel, bardzo dobrze prowadziło gospodarkę, które handlowało swoim towarem za granicą, że to państwo jest bankrutem, bo Ludwik przeznaczał właśnie pieniądze przede wszystkim na armię i na ten Wersal. A propos Wersalu, na sto dwudziestej piątej stronie macie ciekawostkę. Wersal wyglądał jak idealny pałac dla każdego władcy, ale to, co się działo tam w środku, już nie było takie idealne. Zerknijcie sobie na sto dwudziestą piątą stronę, ja Wam nie wszystko zdradzę, albo yy, sprawdźcie sobie też yy, w internecie, jak wyglądało życie w Wersalu, które nie było wcale tak kolorowe. Wersal zapisał nam się też w historii dwa razy. Pierwszy raz, kiedy Niemcy ogłosiły na terenie tego państwa powstanie Cesarstwa Niemieckiego, na terenie tego pałacu powstanie Cesarstwa Niemieckiego. A drugi raz Wersal nam się zapisał w historii, kiedy po pierwszej wojnie toczyły się takie obrady pokojowe, toczyły się takie dyskusje, jak, jak to powinno być po tej pierwszej wojnie światowej. I właśnie tam podpisano traktat pokojowy, który taką tą pierwszą wojnę zakończy. Dziękuję Wam bardzo i czekamy na kolejną lekcję. Do zobaczenia.